Witam w zestawieniu premier filmów superbohaterskich na 2024 rok. Zestawienia filmów i seriali już wylądowały i jeszcze wylądują na kanale, także zachęcam do subskrybowania, żeby nie przegapić. A teraz zaczynamy już superbohaterskie zestawienie. Madame Web. Jest to długo zapowiadana produkcja powstająca przy współpracy Sony i Marvela. Trafi ona do świata nieco pobocznego od głównego nurtu MCU, do świata, gdzie jest już na przykład Venom, Morbius czy Kraven the Hunter, który też jest na dzisiejszej liście. No i cóż, ostatnimi czasy świat ten nie ma zbyt dobrej passy. I w zasadzie trzyma się tylko na Tomie Hardym z Venomem i możliwości dołączenia do nich kiedyś może Spidermana z Tomem Hollandem, do czego nie wiadomo, czy kiedyś dojdzie. No i z pewnością nie pomógł tutaj zwiastun, który przynajmniej dla mnie wygląda jak jakaś fanowska kontynuacja 50 twarzy Greya. Nie wiem, czy to przez główną aktorkę, przez dziwny podkład dźwiękowy, czy chaotycznie pocięte sceny. Albo zwyczajnie wszystko naraz. Dajcie znać, jak wam spodobał się trailer i czy to ze mną jest coś nie tak, czy może coś w tym jest. W każdym razie premiera tego interesującego dzieła zaplanowana jest na 14 lutego, czyli w sam raz na walentynki, co potwierdza moją teorię o 50 twarzach Greya.
What do you want from me? Why do you care for me? What do you know?
Hellboy: The Crooked Man. Jest to o tyle ciekawa pozycja, że poprzednie, wcale nie tak dawne próby wskrzeszenia świata Hellboya spotkały się, delikatnie mówiąc, z niezbyt pochlebnymi opiniami. No cóż, ktoś tam w Hollywood musi być niezłym fanem tej komiksowej postaci, w wyniku czego dostaniemy nowego Hellboya. Tym razem w jego rolę wcieli się Jack Kesy, a akcja filmu przeniesie się do lat 50. XX wieku. To właśnie wtedy tytułowy bohater wraz ze swoim policyjnym partnerem trafią na trop małej społeczności prześladowanej przez wiedźmy i postanowią zająć się tą sprawą, co finalnie będzie skutkowało walką z demonem lichwiarzem powiązanym z przeszłością Hellboya. Co może być tutaj jednak plusem, to fakt, że w scenariusz zaangażowany jest także twórca komiksowego oryginału. Także jakieś tam światełko w tunelu jest i tym razem, no a premiera zaplanowana jest na 20 czerwca przyszłego roku. Deadpool 3. Jest to z pewnością jeden z najbardziej wyczekiwanych filmów w przyszłym roku i to nie tylko w ramach tych superbohaterskich. Będzie to jedyny film live action wydany stricte przez Marvela w przyszłym roku, także najwyraźniej studio pokłada całą nadzieję w jego sukces. Będzie to, a przynajmniej na to się zapowiada po wyciekach i zapowiedziach, film pełen akcji skupiający się na multiversum i masie różnych wariantów tych samych bohaterów. Wiemy już na przykład, że powrócą Znane nam już twarze z części drugiej, ale zobaczymy także ponownie po latach Hugh Jackmana jako Wolverina oraz znanego z komiksów Dogpoola, czyli wersja Deadpoola, ale w postaci psa. Chodziły także pogłoski o Lokim i innych postaciach znanych z MCU, ale nie wydaje mi się, żeby były one póki co potwierdzone. Nie zmienia to jednak faktu, że jest to pierwsza część Deadpoola, która w całości należy już do MCU, także spodziewałbym się sporej ilości ciekawych cameo. Premiera 26 lipca.
It lives up to the hype, plus plus.
Fuck it, they probably won't even make a 3.
Yeah, why would they? Stop at 2. You killed it.
Mam też dzisiaj dla Was małe ogłoszenie, a mianowicie dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z serwisem ENEBA, który jednocześnie stał się z dniem dzisiejszym partnerem kanału. Także od czasu do czasu będziecie widzieć w materiałach informacje o przeróżnych promocjach i okazjach ze świata gier. Na stronie eneba.com znajdziecie ponad 20 tysięcy cyfrowych produktów. Przy czym ta ogromna już biblioteka powiększa się w zasadzie z każdym dniem i dostępnych jest tam cała masa zarówno tych najnowszych, jak i starszych kultowych gier. Serwis ma ponad 140 tysięcy ocen na stronie Trustpilot, osiągając przy tym ocenę 4,6 na 5, co jest świetnym wynikiem. Przy czym pomógł zapewne fakt, że Eneba zapewnia 24-godzinne wsparcie 7 dni w tygodniu po to, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości związane z zakupem. Znajdziecie tam chociażby GTA 5, Red Dead Redemption, Assassin's Creed, FIFA, Wiedźmina i dosłownie wszystko zarówno na Steama, PlayStation, Xboxa, Nintendo i wiele innych platform, łącznie z gift cardami czy doładowaniami do telefonów. Zachęcam do sprawdzenia linku w opisie, o nowych promocjach będę informował Was już wkrótce, a teraz wracamy do materiału. Kraven the Hunter. No i jest wspomniany wcześniej Kraven i nie chcę wyjść tutaj na marudę, więc powiem może tak, nie jest aż tak źle jak w przypadku Madame Web. No, sądząc oczywiście po trailerach, bo filmy jeszcze nie wyszły. Będzie to film skupiony na tytułowym antybohaterze, który w komiksach nieraz miał do czynienia ze Spider-Manem. Jest on niesamowitym łowcą rosyjskiego pochodzenia i posiada niesamowitą zwinność oraz szybkość. W rolę główną wcielił się Aaron Taylor Johnson, czyli Quicksilver, a w jego filmowego ojca Russell Crowe, czyli Zeus widziany w Thorze 4. Nie powiem, zabieg ciekawy. Czy dobrze zaprezentują się na ekranie i czy film będzie dobry? O tym przekonamy się 30 sierpnia łącznie z kinową premierą.
Joker 2. Pierwsza część Jokera była według mnie po prostu świetna. Oderwana od tego całego świata DC, dając nam powiew świeżości, nie posiadała ciężaru całego uniwersum, pod którym ugięła się już niejedna produkcja, no i była jedną solidną całością. Było to niejako odważne i świeże podejście do tematu, jednak nie ma to chyba podejścia do części drugiej, która ma być musicalem. Tym razem u boku Joaquina Phoenixa zobaczymy Lady Gagę, która wcieli się w Harley Quinn, a na ekranie mamy także zobaczyć Zazie Beetz widzianą w części pierwszej. Jestem bardzo ciekaw kontynuacji i nowego konceptu i mając na uwadze to, jak wyszedł pierwszy Joker, póki co jestem spokojny. No a wy czekacie? Standardowo dajcie znać poniżej. Premiera zaplanowana jest na 10 października.
If you just smile.
Venom 3, czyli trzeci już z kolei film Sony i Marvela, który ma trafić do kin w przyszłym roku. Pierwsza część mi się podobała, druga już nieco mniej, ale była ok do obejrzenia, więc pytanie, w jakim kierunku pójdzie trzecia część z tej trylogii. Będzie dokładnie tym samym, czy może twórcy zaskoczą nas czymś nowym? Osobiście liczę na tą drugą opcję, bo kolejny odgrzany kotlet może nie sprzedać się już tak dobrze. Tom Hardy sprawdza się tutaj świetnie, pasuje bardzo dobrze do tej postaci i mam nadzieję, że dostanie ciekawy scenariusz i ciekawą historię do opowiedzenia. Jeżeli Venom 3 okaże się sukcesem, to kto wie, być może będzie to most łączący jego i Spidermana w wydaniu Toma Hollanda? Chcielibyście zobaczyć to na dużym ekranie? Póki co jednak przyjdzie nam zobaczyć samego Venoma prawdopodobnie i będzie to możliwe od 8 listopada w kinach. Spider-Man Beyond the Spider-Verse i produkcja znajdująca się na pewno na szczycie wyczekiwanych przeze mnie premier 2024 roku. Nie mamy tutaj podanej jeszcze konkretnej daty premiery, także mam nadzieję, że obędzie się bez opóźnień. Obecnie film jest na etapie postprodukcji, co jak wiemy w przypadku tego tytułu może zająć naprawdę ogrom czasu. Beyond the Spider-Verse miało być początkowo drugą częścią animacji, którą widzieliśmy poprzednio, jednak finalnie rozdzielono to na dwie odrębne produkcje. Across the Spider-Verse zostawiło nas tak naprawdę z wieloma pytaniami w momencie, gdy fabuła miała dopiero co nabrać nowego rozpędu. Jednak została ucięta i przesunięta, a jej kontynuację zobaczymy dopiero w przyszłym roku. No, prawdopodobnie. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie filmy nie superbohaterskie trafią do kin w przyszłym roku, albo jakie seriale trafią na streaming, zachęcam do zerknięcia na pozostałe zestawienia, które lądują obecnie na kanale.